Widoki wspaniałe. Siddharth, popatrz. Dlaczego wpatrujesz się w telefon? Didi cię znów czymś dręczy? Nie, sprawdzam trasę na mapie. Jak już ją znajdę, będę się cieszył widokiem. Sprawię, że długo będziesz wspominać tę podróż. Do końca życia. Wyjeżdżamy dzisiaj razem. Nic nie jest dla mnie ważniejsze niż to, Siddharth. To będzie wspaniała podróż. Co się dzieje? Co się stało? Sprawdzę. Zaraz wracam. Co się dzieje? Przebita opona. Przebita? Cholera. Co się stało? Złapaliśmy gumę. Na co pan czeka? Proszę to naprawić. Jedna całkiem pękła, druga też jest przebita. Mamy dwa kapcie? Ma pan tylko jedno zapasowe koło? Tak, bardzo mi przykro. Za co pan przeprasza? Nie przebił jej pan specjalnie. Co robimy, Siddharth? Coś wymyślimy, nie martw się. Jest tu jakiś mechanik w okolicy? Nie, nikogo nie ma. Zabawa się zaczyna. Gracz numer jeden, Kesar, dobrze zaczął. Dzięki Didi. Muszę ją poinformować. Jedzie autobus. Autobus zawiezie was do Matheranu. Ale przecież nie musimy nim jechać. Rośnij, spójrz. Prawie jesteśmy.
Matheran, Matheran, szybko. Rośnij, rośnij, posłuchaj. Mamy wolne miejsca z tyłu. Rośnij, poczekaj, patrz. Według mapy jesteśmy niedaleko naszego motelu, możemy tam iść. Tu jest skrót. Jeśli tędy pójdziemy, dotrzemy przed autobusem. Co powiesz na romantyczny spacer? Autobus dojedzie znacznie szybciej. Nie, proszę popatrzeć, jesteśmy tu, a motel jest tu. To niedaleko, nie zajmie długo. Wsiadajcie, jeśli chcecie jechać, albo dajcie odjechać nam. Jesteś pewny? Dobrze, proszę jechać, my się przejdziemy.